Dzień dobry Państwu. Witają Łukasz Winiarski za kamerą i Paweł Szymkowicz. Dzisiaj chcieliśmy zabrać Państwa na kolejny spacer ulicami miasta. Pokażemy tę najstarszą osiemsetletnią część, czyli serce miasta, rynek, i przejdziemy do miejsca, gdzie kiedyś znajdowała się brama, którą można było się do tego miasta dostać, tak zwana Brama Górna, po której pozostała tylko nazwa wieży obronnej, wieży Górnej. Zapraszamy.
Miasto powoli budzi się do życia. Na dzień dobry jesteśmy świadkami bardzo ważnego wydarzenia w historii miasta. Jest to kolejna edycja miejskiej pielgrzymki do Sanktuarium Matki Bożej w Bardo. Głuchołazy zapoczątkowały tę tradycję. To właśnie w naszym mieście rozpoczęto pielgrzymowanie do Sanktuarium Matki Bożej w Bardo. Pielgrzymowanie miast. Po nas była Nysa, po nas był Paczków i inne miasta na Śląsku i ziemi kłodzkiej. Pielgrzymka ta rozpoczęła się w czasach biskupa Karola Ferdynanda Wazy w okresie wojny trzydziestoletniej, a nawiązuje do wydarzeń wcześniejszych z roku tysiąc czterysta siedemdziesiątego drugiego, kiedy to dzięki modlitwie mieszczan miasto zostało uratowane w czasie olbrzymiej powodzi, która nawiedziła ten region drugiego lipca tysiąc czterysta siedemdziesiątego drugiego roku. I właśnie w podziękowaniu jako wotum za uratowanie dwieście lat później, prawie dwieście lat później, rozpoczęto właśnie to pielgrzymowanie. Te pielgrzymki trwały do końca drugiej wojny światowej. Ostatnia miała miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Powrócono do tej tradycji po powodzi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W dziewięćdziesiątym ósmym roku odbyła się pielgrzymka autokarowa, natomiast od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku mamy już coroczne pielgrzymki piesze.
Na budynku Urzędu Miejskiego powiewa miejska flaga ustanowiona pod koniec dwudziestego wieku, dokładnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Barwy na fladze są biało-niebiesko-czarne. Natomiast proszę zauważyć, że barwy te nie odpowiadają herbowi miasta, który jest biało-czarny, gdzie mamy czarną kozę na srebrnym tle. Koza jeszcze posiada złote rogi. Ten błąd spowodowany jest tym, że mniej więcej od końca lat sześćdziesiątych w herbie miasta zaczęto używać błękitnego tła. I takie błękitne tło obowiązywało właśnie do końca lat, do połowy lat dziewięćdziesiątych. Trudno powiedzieć, z czego to się wzięło. Błękitne tło jest tradycyjnym tłem miast górnośląskich. Natomiast w herbie miasta, co widać u góry Urzędu Miejskiego, tradycyjnie herb miasta, czyli czarny kozi łeb ze złotymi rogami, miał srebrne, potocznie białe, białe tło. Ta różnica srebrne-białe polega z heraldyki. W heraldyce nie mamy kolorów żółtego, białego czy niebieskiego, tylko srebrny, złoty i błękitny. Pierwszym budynkiem w południowej pierzei rynku pod numerem piętnastym znajduje się obecnie Urząd Miejski, siedziba burmistrza, siedziba Rady Miejskiej. Natomiast przed wojną funkcjonował tutaj Hotel Deutschen Haus, a na parterze funkcjonowała bardzo popularna winiarnia, czego elementy możemy zobaczyć jeszcze w sztukaterii od strony ulicy Korfantego. Po drugiej wojnie światowej od czterdziestego piątego roku do czterdziestego siódmego pod numerem piętnastym, bo ta numeracja nie zmieniła się do dnia dzisiejszego, była bursa Liceum Ogólnokształcącego, a w czterdziestym siódmym roku przeniesiono tutaj administrację, czyli burmistrza i Radę Miejską, którzy wcześniej urzędowali w kamienicach pod numerami od jeden do cztery. Na budynku Urzędu Miejskiego znajduje się tablica umieszczona po wojnie z napisem: na ziemiach piastowskich trzynastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku władze polskie objęły ponownie miasto Głuchołazy na zawsze. Tablica ta upamiętnia przybycie polskiej administracji na czele z burmistrzem Szymonem Koszykiem, ale też z panem Leonem Woźnicą, czy twórcą głuchołaskiej polskiej oświaty, panem Edwardem Mrożkiem, którzy przybyli do miasta właśnie trzynastego maja według tej tablicy, napisu na tablicy. Natomiast z relacji między innymi syn, z relacji syna pana Edwarda Mrożka wiemy, że
Ci pierwsi koloniści, którzy wprowadzali tutaj administrację polską, przybyli nie, przybyli nie trzynastego, tylko dwunastego, a może nawet jedenastego maja. To oczywiście jest drobna różnica, ale jeśli ktoś chciałby badać historię Głuchołaz, to może być to dla niego istotne. Przejdziemy dalej w kierunku Pierzei, Pierzei Zachodniej. W Głuchołazach zachował się średniowieczny układ urbanistyczny, to znaczy mamy założenie rynku na planie prostokąta. Przypomnę, rozmiary rynku to sto dwadzieścia pięć na osiemdziesiąt pięć metrów i do rynku prostopadle dochodzą ulice. W sumie tych ulic dochodzących do rynku jest dziewięć, z tym, że niektóre łączą się z, z głównymi ulicami dochodzącymi do rynku tuż przed jego, przed jego placem. Akurat w tej chwili spoglądamy na narożnik południowo-zachodni, gdzie do rynku dochodzi ulica dzisiaj Stefana Batorego, a przed wojną nosiła nazwę Junkerstrasse. Jeśli spojrzymy w tę ulicę, to teraz bardzo ładnie widać. Tu widać właśnie tę główną ulicę Stefana Batorego, a po prawej stronie jest niewielka uliczka. Tych niewielkich, wąskich uliczek kilka zachowało się w układzie urbanistycznym miasta do dnia, do dnia dzisiejszego. Kamienica numer dwadzieścia dwa, dzisiaj siedziba między innymi banku P K, P K O, innych sklepów, administracja praktycznie w całym budynku, cały budynek przeznaczony jest pod, pod handel. W tej chwili znajdujemy się w Pierzei, przy Pierzei Zachodniej. Jeśli spoglądniemy w prawo, akurat w tej chwili o tej porze dnia yy, mamy dokładnie pod, yy, pod słońce, które wznosi się coraz wyżej za hełmami kościoła parafialnego, ale widzimy tutaj lipę, lipę, która została zasadzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Lipa ta upamiętnia nawiązanie współpracy pomiędzy gminą Głuchołazy a Związkiem Gmin Niederolm w Nadrenii i Palatynacie w Niemczech. O tym przypomina również tablica, specja-, kamień ze specjalną tablicą, którą wówczas w dziewięćdziesiątym szóstym roku tutaj umieszczono, czyli w tym roku mija dokładnie dwadzieścia pięć lat, mija ćwierć wieku od nawiązania tej współpracy.
Po lewej stronie pod numerem dwadzieścia pięć kamienica, którą dzisiaj wszyscy kojarzą na hasło Księgarnia Głuchołaska, pan Zygmunt Raba, zasłużony głuchołaski bukinista, zresztą nie tylko głuchołaski, bo znany jest w całym, w całym województwie, laureat wielu konkursów związanych właśnie z popularyzacją czytelnictwa, z popularyzacją książek. Przed wojną mieścił się tutaj hotel Golden Zone, czyli pod złotym, pod złotym słońcem. Kamienica numer dwadzieścia pięć przylega do dzisiejszej ulicy, która ma oficjalną nazwę Góra Anny w mianowniku, natomiast wszyscy na to mówią Góra Świętej Anny albo Góry Anny. Przed wojną ulica ta wychodząca w stronę rzeki Białej i dalej na osiedle, prowadziłaby nas na osiedle Szymona Koszyka, już po drugiej stronie rzeki. Przed wojną ulica ta nosiła nazwę Badegasse, czyli jakby ulica Łaziebna. Kiedyś tutaj znajdowała się łaźnia miejska i nazwa, przedwojenna nazwa tej ulicy jest tego pamiątką. Taką jakby średnicą, ale nie dosłownie, ponieważ nie jest, głuchołaski rynek nie jest symetryczny, ale umowną średnicą na rynku jest właśnie oś pomiędzy ulicą Góry, Góra Anny, a koś-, ulicą Kościelną i dalej kościołem parafialnym. Niektórzy mieszkańcy pamiętają jeszcze, jak tutaj pośrodku rynku, pomiędzy ulicą Kościelną a Górę Anny stała fontanna, powstała na tak zwany Bank Miast, czyli te-, telewizyjny turniej miast Głuchołazy Kowary w siedemdziesiątym piątym roku. A później ta fontanna została zastąpiona pomnikiem kozy, którego fragmenty dzisiaj możemy zobaczyć w siedzibie Centrum Informacji Te-, Turystycznej pod wieżą Bramy Górnej. Po lewej stronie kamienice od numeru dwadzieścia sześć do dwadzieścia dziewięć. Jeśli starsi mieszkańcy sobie przypomną, to praktycznie całe lata osiemdziesiąte ten fragment zachodniej pierzei rynku głuchołaskiego był wyburzony. Rozpoczęty na początku lat osiemdziesiątych remont, bardzo gruntowny remont tej, tej części rynku, strasznie się przedłużał. Trwało to praktycznie do końca, do końca lat osiemdziesiątych i przez ten czas stały praktycznie tylko i wyłącznie zewnętrzne, zewnętrzne, czyli od strony rynku, mury tych kamienic. Cała reszta jest zrekonstruowana, wybudowana jakby od nowa, od, od początku. I kolejny narożnik rynku, narożnik północno-zachodni. Po lewej stronie dzisiaj pod numerem trzydzieści jeden znajduje się Polski Komitet Pomocy Społecznej. A przed wojną ten, ta neobarokowa kamienica, bardzo, bardzo ładna, nawiązująca najprawdopodobniej do starej zabudowy rynku, tutaj mieściła się apteka i z kolei do, do tej apteki nawiązuje ulica dochodząca od strony zachodniej do rynku, łącząca się tuż przed rynkiem z ulicą Wita Stwosza, ulica Apteczna. Pod numerem trzydzieści trzy dzisiaj znajduje się jedna z czterech aptek funkcjonujących obecnie na rynku głuchołaskim. W tym budynku przed wojną mieściła się biblioteka publiczna, a niektórzy mieszkańcy pamiętają pewnie, że tutaj na przestrzeni wielu, wielu lat funkcjonowały różne restauracje, kawiarnie, restauracje. Między innymi tak od, od końca lat siedemdziesiątych była kawiarnia Kaprys, potem był słynny Murzynek, a w latach dziewięćdziesiątych restauracja S A S. Potem była tutaj drogeria i obecnie, jak już wspominałem, punkt apteczny. Jeśli spoglądniemy z tej perspektywy na plac rynku, bardzo ładnie widać te drzewa, które zasadzono właśnie na różne pamiątki. Po lewej stronie wspominana w poprzednim odcinku głuchołaska lipa, która liczy sobie już trzysta siedemdziesiąt lat, a w zasadzie dwie lipy, gdyż, o czym też była mowa, we wnętrzu, w spróchniałym wnętrzu tej starej lipy zasadzono nowe drzewo, które bardzo ładnie się przyjęło i dzisiaj, dzisiaj nie widać praktycznie różnicy pomiędzy nimi, chociaż jedna jest drobnolistna, a druga szerokolistna. Ale pozostałe drzewa, o których, o których chciałbym powiedzieć, to właśnie lipa zasadzona przez mieszkańców partnerskiego Związku Gmin Niederolm w głębi po prawej stronie, a bliżej nas też po prawej stronie jesion. Jesion, który został zasadzony jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na y, pamiątkę trzysta pięćdziesięciolecia zakończenia wojny trzydziestoletniej i trzysta pięćdziesięciolecia zasadzenia głuchołaskiej lipy. Dlaczego jesion, a nie kolejna lipa? Z tego względu, że y, żeby wskazać, jakie drzewo dało nazwę górom, których częścią są nasze góry opawskie, bowiem jedna z wersji mówi, że Jeseniki, czyli te wschodnie Sudety, to nazwę swoją wzięły właśnie od drzew jesionów, które kiedyś w większości rosły w tutejszych, w tutejszych lasach. Jest jeszcze jedna lipa głuchołaska, ale już nie u nas w Głuchołazach, tylko w mieście Goslar w Niemczech. To jest lipa, która zasadzona została przez byłych mieszkańców Miasta, którzy zostali stąd wysiedleni po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. I kolejny narożnik, narożnik północno-wschodni, ulica Kościuszki, przed wojną Zollstrasse i kamienica numer trzydzieści osiem, narożna kamienica numer trzydzieści osiem, jedna z największych przy rynku. Tu można wa-, można przypomnieć, że w tej kamienicy na początku lat dziewięćdziesiątych, a dokładnie w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku doszło do jednego z największych pożarów w powojennej historii miasta. Na szczęście pożar, który strawił praktycznie całą górną część tej kamienicy, został opanowany przez strażaków i, i ugaszony, ale straty były bardzo poważne i, i niebezpieczeństwo zaprószenia ognia, przemieszczenia się ognia na pozostałe budynki było również, również duże. I tutaj dochodzimy do kamienic numer, do kamienicy numer jeden, gdzie obecnie znajduje się sklep obuwniczy i piekarnia sieci Hert. I tak jak już kilkakrotnie było wspominane w naszej, w serii naszych spacerów po Głuchołazach, w kamienicach od numeru jeden do numeru cztery przed wojną funkcjonował Urząd Miejski, który tutaj został przeniesiony po wyburzeniu w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku ratusza, ratusza miejskiego. Tutaj była siedziba burmistrza pod numerem czwartym, tutaj była siedziba i miejsce obrad Rady Miejskiej, tutaj była też Straż Miejska, Skarb Miejski i Wydział Finansowy, bo to były dwie różne sprawy, to tak jakby, jakby w administracji przedwojennej miasto posiadało zarówno skarbnika, jak i głównego księgowego. Te, te dwie funkcje były, były rozdzielone. Jak się przyjrzymy kamienicy numer cztery, tej seledynowej, pierwszej z prawej strony, to w górnej części zachował się drugi herb, herb miasta, w zasadzie można powiedzieć, można powiedzieć pierwszy, z tego względu, że ten jest oryginalny, jeszcze wykonany, wykonany w czasach, kiedy budowano tę kamienicę i tworzono jej, tworzono jej elewację, jej sztukaterię. Natomiast herb na obecnym Urzędzie Miejskim jest wykonany już na początku dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku. W kamienicy numer cztery w jej dolnej części zachowały się najstarsze elementy kamienicy z wszystkich kamienic przy, przy rynku. Ja przypomnę, bo o tym też była mowa, że Głuchołazy były wielokrotnie trawione przez pożary. Taki największy tragiczny pożar miał miejsce w lipcu i sierpniu tysiąc osiemset trzydziestego czwartego Roku. Także wszystkie budynki, które dzisiaj widzimy przy rynku, zostały pobudowane po tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku. O wartości historycznej dla miasta kamienicy numer cztery przypomina dzisiaj metalowa tablica, która jest pamiątką po jednym z projektów, to produkt jednego z projektów unijnych polsko-czeskich, projektu, który wytyczył szlak miejski. Pętlę po najstarszej części miasta, ale również części, części zdrojowej i Górze Szubienicznej. Ten projekt, ten szlak miejski zaczyna się właśnie tutaj w tym miejscu pod Głuchołaską, pod Głuchołaską Lipą. Cieszy się bardzo dużą popularnością wśród turystów odwiedzających miasto, którzy ci turyści zaopatrują się, zaopatrują się w przewodniki po tym szlaku i właśnie szlakiem oznaczonym kolorami niebieskim i białym i symbolem nietradycyjnych szlaków turystycznych, tylko rąbami w barwach miasta, czyli biało, biało-niebieskim, wędrują pętlą blisko sześciu, sześciu kilometrów. I tu właśnie znajdujemy się pod Lipą Głuchołaską, pod jej najstarszą częścią. Przy takich upałach, jakich w ostatnich dniach nawiedziły Głuchołazy, to właśnie wszyscy, którzy umawiają się na rynku pod lipą, korzystają, korzystają z cienia, które to drzewo daje. Teraz kierujemy się w stronę dzisiejszej ulicy Korfantego. Po lewej stronie mijamy ulicę Kościelną i kościół parafialny. Widać bardzo ładnie jego najstarszą zachodnią część, tak zwany Westwerk, fasadę zachodnią z najstarszym zabytkiem Głuchołaz, czyli późnoromańskim, wczesnogotyckim portalem i neobarokowymi hełmami zaprojektowanymi przez profesora Hansa Pelcisia. Te hełmy, które założono na wieżę Głuchołaskiego kościoła w tysiąc dziewięćset siódmym roku, wpisały się trwale w krajobraz miasta i są jednym z jego, z jego symboli. Ostatnią dla naszego dzisiejszego spaceru po rynku kamienicą jest kamienica numer dwanaście. Starsi mieszkańcy zapewne pamiętają, że tutaj przez wiele, wiele lat funkcjonował, funkcjonował hotel Polonia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku ten hotel zamknięto, a przeniesiono tutaj poradnie służby zdrowia, które wcześniej mieściły się w, w innych częściach miasta, między innymi przy moście Andrzeja na rzek, nad rzeką Białą, czy też przy skrzyżowaniu naprzeciwko kościoła świętego, świętego Franciszka. I ulica Warszawska, która prowadzi w stronę Przepraszam, uli- <laughs> dawna ulica Powojenna Warszawska, a dzisiaj ulica Wyszyńskiego, która prowadzi w stronę Prudnika. Stąd też przed wojną ulica ta nosiła nazwę Neustädter Straße, czyli ulica Prudnicka. Nazwa Wyszyńskiego została, została nadana na początku dwudziestego pierwszego wieku, w stulecie urodzin prymasa Wyszyńskiego. Jak już wspominałem wcześniej, nazywała się ulicą Warszawską. Wiele osób pyta, dlaczego, dlaczego Wyszyńskiego. No tak się składa, drodzy Państwo, że nie, nie wszyscy o tym wiedzą, ale ma ta ulica związek z prymasem Wyszyńskim, bowiem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, kiedy prymasa przewożono z Komańczy do Prudnika, samolot z prymasem wylądował na lotnisku w Radzikowicach pod Nysą i w nocy pod osłoną ciemności przewieziono okrężną drogą właśnie przez Głuchołazy, ulicą ówczesną warszawską, przewieziono prymasa do klasztoru Franciszkanów pod Prudnikiem w dzisiejszym Prudniku Lesie. A w tej chwili weszliśmy, w tej chwili weszliśmy w ulicę Korfantego i tutaj przy ulicy Korfantego, przy pierwszym oknie od strony rynku zachowała się właśnie sztukateria, która nawiązuje do historii przedwojennej tego budynku, kiedy na parterze funkcjonowała winiarnia. Budynek kamienicy numer piętnaście, czyli obecny, można powiedzieć, ratusz miejski, był rozbudowany. Tego nie widać na zewnątrz, ale w środku, a szczególnie w piwnicy, widać to bardzo wyraźnie po układzie murów. Cieńszych i grubszych murów, na których postawiona jest ta kamienica. Widać, jak ona na przestrzeni lat się rozrastała. Natomiast za Urzędem Miejskim funkcjonuje plac, który nie ma swojej oficjalnej, oficjalnej nazwy. Jest to taka pusta przestrzeń, niestety wybetonowana, czy w zasadzie wybrukowana, kiedy w dwa tysiące piętnastym roku przeprowadzano remont tego placu. Wszyscy myśleli, że tutaj znajdzie się jakaś fontanna, może jakieś drzewa, które będą w słoneczne dni dawały, dawały cień. Niestety, niestety tak się, tak się nie stało. No ale yy, dzisiaj można, można tutaj przynajmniej na chwilę przysiąść, spacerując po, yy, po centrum miasta, po Starówce, yy, Starówce Głuchołaskiej.